KAAJAK to aktualnie jeden z najlepszych duelistów na proscenie Valorant. To znaczy, moim zdaniem najlepszy. Mimo że to jest jego pierwszy sezon w Tier 1, to już jest znany na cały świat z jego pięknych, legendarnych akcji.
No, no. No, no. Okay, yeah. He is incredible, man.
Ale jak sobie radzi na rankedach i czy naprawdę jest tak dobry, zaraz się przekonamy.
Dole, no.
Mamy takich przyjebów, stary! Ja jestem takim gołcikiem w tą grę, kieruję tego Boba, kurwa, Fnatic. Dobre jest to twoje duo KAAJAK? Takie se, ale kurwa walczę z nim, próbuję go wykołczować. Sorki, że przerywam oglądanie, ale mam dla was ważną informację. Już w ten czwartek na moim Twitchu startuje przedłużanego streama bez spania, na którym będziecie mogli wygrać nagrody, między innymi myszkę Scyrox V6, dwie myszki Lamzu Thorn, trzy myszki Endgame XM28K, coachingi, Valorant Pointsy i wiele innych nagród o łącznej wartości 5000 zł. A co najważniejsze, nagrodę główną, czyli koszulkę Fnatic z podpisami zawodników. Nie możesz tego przegapić, więc wbijaj już w ten czwartek o godzinie 12 na mojego streama. Link w opisie.
Neon jak coś.
Dobra, tym momentem tu polubiłem grać, widzowie, nie? Może tego omenka pykniemy po prostu.
I co robimy?
Możemy przydżumić coś z flashem do market, ale...
No, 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 możemy.
No ale nie wiem, będę ready jak coś to kolej. Kamera B main.
Rodriguez?
Jestem flash. Daj, daj, daj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
On na blisko nie dostał, nice, zajebiście. Smokuję CT.
No, czekam, czekam, czekam.
Może już backside nawet.
Cypher CT.
Zajebiście.
Mama dostałem, kurwa. Two city. Nice.
Ej, ale kurwa, ja też dostałem skanem, oni wszystko pruli nas. Mój dostał heada, słyszałem. Ja dostałem heada, ty dostałeś heada.
Dziękuję mi da.
Dobra, to nie smokuję. No smoking, be careful. Ej, smokuję ci do lewej.
No daj, daj. Co tu się dzieje? Czemu każdy ma kewa? Ja
Forza grali chyba, no. Zablindowałem go. Białym.
One enemy remaining.
Nice.
Shut up! Każdy gra kewa, gość ma outlawa na defie.
No sfersowali, no zobacz, jaką kasę mają.
No ta, no ja stary Marshalla specjalnie, a tu...
Dawaj mida znowu, ja nie smokuję.
Ja... No dawaj, dawaj. Piąta sekunda rundy, ja kurwa na top idzie się napierdalam. Nie wiem, jest CT i market. Leży ult stary.
One enemy remaining.
Backside.
Left side, left. I'm low HP.
Nice.
No nie wiedziałem, że ma fantoma, kurwa, ty. Zebrał chyba po kimś, co? Dobre jest to twoje duo KAAJAK? Takie se, ale kurwa walczę z nim. Próbuję go wykołczować. Patrzę ci co to.
120 mark. Bof, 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 bof. 120 Phoenix.
One enemy remaining.
Stary, gość mi drzwi zamknął i zbugowałem się w drzwiach. I go zabiłem przez drzwi. Czaisz to? Przez drzwi go zajebałem. Nie dostawałem hitów, a on dostawał przez drzwi.
Smoking city, I can flash back side.
Yeah.
Flashing. Oh, never mind. Wait, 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 wait.
Molly dali, czekaj, czekaj.
Nice.
Nie wiem, ja pierdolę, no.
Tak.
Last player standing.
Bro!
Left.
Wielka kosem jak coś.
One enemy remaining.
Nice try.
Ajajaj. Kurwa, pierwszy pik, mogłem go zabić.
Jest fajny, try.
Nie wiem, doswingował. Ajajaj.
Out mid. To jest ciekawe, że zawsze są tam, gdzie my, kurwa. Cypher B w Keko A będzie.
No, może spuszował, sprawdzę to.
Mid.
One enemy remaining.
I'm coming, eh? I'm gonna TP.
Last B player. Top mid, top mid jest.
Out on me.
Sure that. Nice.
No problem, no problem, no problem.
Good job. <laughs>
Ale nie umiem sprayować z tego skina, kurwa, serio.
Nie wiem, to jest chujowe, tak szczerze.
Jest, jest, jest.
Ja nie lubię. Dajcie rzucę, bo nie chcę rzucać tym kurwa patałachom.
No.
Masz mi Stingera rzucić?
No, no, no. Let's go, guys. We pushing A.
Put camera here, put camera.
Ej, that smoka elbows?
Can you flash close, Reyna? Nie, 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 ja dam walla.
Dobra, to daj.
Ja ty biegnij po prostu w miejsce.
Tak. Flashuję. Smokuję elbow. Nice. Smokuję short.
Elbow, elbow, elbow.
Short jeden.
Short.
Remaining.
Nice.
Dawaj swing. Nice.
Daj flash, daj flash.
Flashuję, flashuję. Boom. Full blind mają wszyscy. Wychodzę przez to teraz.
One enemy remaining.
Jest git, stary.
Spike down A.
Co się dzieje, kurwa? Ja biorę broń, stary.
Nice. Autentycznie gramy we dwójkę, kurwa, nie? Guys, I'm gonna flash close. Go, go close.
Wait, wait, we have smoke.
Yeah, yeah.
Go, go, go.
Wait.
Spike planted.
Flashing. Go, go, go.
1 HP.
One enemy remaining.
Left, left.
Ja jestem takim gołcikiem w tą grę, kieruję tego Boba, kurwa, z Fnatic. Zamiany robimy, kajak. Dobra, walimy się na tym, a walimy się, let's fight on A.
Fake.
Idź to samo zrób, co wtedy sobie tam stój elbow po prostu.
Kurwa, no to samo.
Ja będę flashował, bo tam kurwa wszyscy blind dostali.
No, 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 dobra. Ja zaszuję shorta, wiesz?
Tak, tak. Dobra, dobra, dobra. Tylko uwaga, flash gecko.
Ja ci powiem kiedy. Ja zaraz znowu, znowu. Dawaj, dawaj.
Daję, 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 daję.
Spike down A.
Jestem tu też. Mam przewagę, nie?
Dobra, tam. No, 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 smoka spadaj, one way może.
Dorzucam smoka. Daję. Czekaj, bo my kurwa mida nie mamy.
Market jeden. O, jest tyle. O.
Leży mid.
Spike down B.
Ej, co to nas pikuje, uważaj.
Ta. Leży.
Nice.
Daję mu blind.
Jedziesz tam?
Spike planted.
Let him die.
Flashował.
One enemy remaining.
Nice.
Market może być.
Daję smoka na pakę.
Jadę po jeden.
Last player standing.
Nice. Zajebiście. Brawo. Co kupować na pierwszą rundę Cypherem? Trapa, Ghosta i Cage'a. Chyba można tak, nie?
Dobra, stary, ja A, ty B, okej?
Dobra.
Może taka taktyka. Idą B main?
No, coś tam było. Jest, mamy. Leży jeden.
Nice.
Market.
Holduję ci. Holduję ci za WP. No, jest prawo blisko.
Tak.
I dog, I dog, I dog.
Nice.
Weź AWP.
Myślałem, że to przegramy. Nie ma nic na.
Smoke top mi dali. Ja dom B rotuję AWP.
Mid a lot.
Smoking market. Flashuję lewo.
Spike planted.
Dostał, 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 co?
Default jeden.
One enemy remaining.
Market, market.
Smokuję go. Nice, zajebiście, Kerem.
Kurwa, ale spiera, nie?
Jedziemy, kurwa.
Ale zabijam jakoś ich.
<laughs> Bo są chujowi.
One enemy remaining.
O, kurwa.
O, ja pierdolę. Ej, chyba ADS, co? Wydaje mi się, że bez ADS może?
Nie wiem.
Ja pierdolę, musimy żyły sobie wypróbować, żeby to wygrać, kurwa.
One enemy remaining.
Last bottom mid.
Dobra, wygrajmy to chociaż.
Middling, middling guys.
Spike down A.
Nice.
Nice.
No kurwa, w końcu, nice.
Nice, w końcu coś zrobił.
No, dajcie mi remis, to was rozpierdalam wszystkich, kurwa. Flashuję back, flashuję tam.
Albo jeden. Tata, piknę go.
One enemy remaining.
Gekko was elbow short.
One enemy remaining.
Zero mam, zero mam, zero mam, zero mam.
Ja defuję, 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 defuję.
Mam czas.
Last player standing.
Masz to, nice. Brawo.
Nice.
O nie, kurwa, błagam, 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 dokończmy.
<laughs> Nie, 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 nie.
Proszę. To będzie kontynuacja, tak? Nie.
Kurwa!
Nie, kurwa mać, no. Remis.
Ja cię nie pierdolę, no.
Przecież bym, kurwa, przecież mnie coś trafi. Już w ten czwartek na moim Twitchu startuję przedłużanego streama bez spania. Link w opisie.